Dzień dobry.
Zdarzenia się z najbliższymi, jak ktoś potrzebuje, czy podróży, czy coś.
Wcześniej nakręciłem, tak dzisiaj nikogo nie było. Cały ten, całe, całe wszystkie ściany obskoczyłem. No.
Publicznej imienia Stefana Flukowskiego na otwarciu wystawy ilustracji Retrowektor, której autorką jest pani Joanna Wawrzynkiewicz. Dzień dobry, witam Państwa. Joanna Wawrzynkiewicz urodziła się i wychowała w Świnoujściu, a obecnie mieszka w Swarzędzu. Ukończyła dwuletnie studium reklamy w Ciechanowie oraz Wydział Edukacji Artystycznej Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu. Na co dzień zajmuje się grafiką reklamową i ilustracją autorską. Poza tym jest wykładowcą rysunku i wiedzy o sztuce w Polskiej Szkole Florystycznej w Poznaniu. Tak mówi o sobie. Od kiedy pamiętam, rysowanie było dla mnie najważniejszym środkiem wyrazu. Nigdy też nie interesował mnie realizm. Od zawsze miałam skłonność do stylizacji i przesady. Od zawsze dążyłam do zawarcia w swych pracach maksimum treści w minimum formy. Po długich poszukiwaniach satysfakcjonującej techniki, która wyraziłaby to wszystko, co naprawdę czuję i w taki sposób, aby mogła powiedzieć z przekonaniem, tak, to jest to, pojawił się komputer. Jednak początki pracy nie były wcale
Można odpowiadać na pytania Państwa, tłumacząc te swoje prace, ten swój świat, niż mam tutaj wypowiadać sama na swój temat wiele rzeczy. Wiadomo, każdy wie, jakie to jest krępujące. A ja serdecznie zapraszam do obejrzenia tej wystawy. Mam nadzieję, że ten świat retro z nutką futuryzmu przypadnie Państwu do, do gustu. Dziękuję za przybycie również wszystkim serdecznie. Z łezką wokół <laughs> witałam się dzisiaj z postaciami, z którymi się nie widziałam kilkadziesiąt lat, co jest też bardzo wzruszające. No i co mogę powiedzieć? Serdecznie zapraszam. Bawmy się dzisiejszego dnia dobrze.
Dziękujemy.
Poszło, tak?
Tadam, tadam, tadam.
Słuchaj, on cię nigdy nie zawiedzie.
Tak.
Nigdy. Jak